Sion. Pyk.
Q, W, E.
Tak, W E?
Budujesz tak. Kadło Bumacza, taki młot.
Ty raszujesz Brązo dostał?
Później szpon ciemnego typa. Co oni robią?
Nie, ja, ja, ja wiem co budować akurat. Ale... Dobra, Q W E, tak?
Zabrali Millera do krzaka.
No, o Boże, Boże!
No grać się z nimi nie da.
O bo... <laughs> Ty, jaki płaczyk, to już trzecią grę płaczesz.
Ty, itemów nie kupiłem. Eee, to...
<laughs>
Brać, to jest...
E, F to gówno.
Zapomniałem itemów kupić, no nie wiem, nie mam levela. Ty wiesz, co ja zgankuję? Nic nie zgankuję.
Co?
Chuja w dupie.
Ninę?
Starego.
Przecież ja nie mam levela po tym, po pierwszym kampie.
No zrobiłeś go?
O chuj.
No.
Czemu go zrobiłeś?
Bo zorientowałem się, jak levela nie dostałem.
<laughs> Ja pierdolę, już wyobrażam sobie te miniaturki.
Chyba tu idzie z O P, że tak ten.
Dobra, kurwa! Walimy tego, tego Teemo.
Nie wiem, czy go zabijesz. Nie, nie zwrócę się, widziałem go.
Przecież zebrałem go.
No co z tego, jak no dwa razy. Dawaj kanona, dawaj kanona, pokaż co umiesz. O. Na farcie, ledwo co.
Kurwa!
Piechówka!
Nie.
Pat, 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 pat!
Padł.
No jeszcze mnie kurwa fleszuje za mną dziwka.
Ja, ja jestem ciekawy, po co ty w ogóle wyłożyłeś, żeby się zatrzymać.
O kurwa, <laughs> co ja zrobiłem?
No, bo kurwa żebym shielda dostał, bo żeby mnie zajebała.
Nie zabiłaby cię, tylko się zatrzymałeś i przez to cię zabiła.
No nie, z- ale ona po mnie i tak sleszowała. Więc kurwa wszystko jedno i tak by mnie zabiła.
No, nie wiem.
<laughs> Kurwa. Nie wiem, kurwa ma.
Idę nopku!
Czemu?
No siema!
A. O.
Ty, Aris chodzi. Aris chodzi.
Dwa.
O. Idę. Nie ma tej Ary.
Dzieciaku. A z Ligi Legend oglądasz Enter?
To, to ze mną.
Nie, no kurwa, ja, jaki lucky, kurwa.
A wiesz, że obczaiłem, że te z tobą mają najmniej wyświetleń.
No.
No to ich nie wrzucaj.
A ze mną najwięcej.
Nie wiem, kurwa, nigdy nie będę. Jak już będę miał kurwa sto subów, to ja pierdolę, to chyba kurwa taki melanż zrobię, że się napierdolę w trzy kurwy.
Pierdoli się?
Nie wiem.
Pomóc ci, młody P? No pomogę ci przecież, bo tak to tu jesteś.
Nie, zostaw, zostaw! No zostaw!
Tylko, no mówię, że ci pomagam tylko przecież, dzieciaku.
Dobra, ale kurwa pomożesz.
Pyk.
Chodź piechówka, to ten master zaraz będzie.
A, rekoluję. Nie będzie tu monstera.
O, przecież użył tego, tego. Tego krzaczka. E! Bo czujesz, że masz kile.
Nie! Straciłem kanona.
Cztery.
<clears throat> Daj go fixu. Lecisz, kurwę.
Ta?
Na haksach, no.
To na R C.
Zaufaj mi. Nie, bez erki.
Ta? To patrz to. Pokazać ci coś?
Idę Jantar. Nie, Jantar!
Pokazać ci sztuczkę?
Jantar!
Cicho bądź!
Nie!
Pierdalaj! Nie.
<laughs> Ja tak!
Warda to ma.
Dzieciak Baby Rage. Pamiętam Sion.
Po co ty tam Warda postawiłeś?
No bo kurwa nie wiedziałem, że ma tego. Dobra.
Przecież ci mówiłem.
Dobra, utkuj pizdę. A.
Dobrze się czujesz?
A, patrz to piechuba, pokazać ci sztuczkę? Ty, bo robię rozpęd kurwa z kilometra. Patrz to, patrz się topa.
No.
Jest, patrzysz?
A Erkę używał na niego?
Pokaż, pokaż.
Biorę rozpęd z kilometra!
<laughs> Kolanami na ryj.
Jeb mu w klatę!
O. Fixu.
Mogę się poczekać chwilę chyba na mastera. Ty. O. Tego nie zabijesz raczej, wiesz?
Nie. Nie. Jezus, ona ma erkę! Nie, ona nie żyła, ona nie żyła, ona nie żyła, ona
Co mówiłeś? A,
Piechowa
nie żyła.
ale ja jestem dobry w tej
jeden mały, jak tak można w ogóle?
Ona nie żyła.
grze.
Ty, ty nie widziałeś, co zrobiłem.
Jak ja jestem dobry w tą grę.
Nie wiem, ja jej rzuciłem jej tak erkę i ona by się wywaliła od E, które miała na ziemi i nagle użyła sobie tego. Erki i odskoczyła od tego E. W ostatniej sekundzie, kurwa, bo ja miałem stuna.
Sekunda, to mega dużo.
Wziąłem rozbieg z kilometra, jeb mu w klatę.
Nie wiem. Ona takie laki, ona taka jest, kurwa, nie wiem, raz jej stuna, kurwa, hitboxy ominęły, a teraz, kurwa, jej ten, miała takiego, takie szczęście, że, kurwa, w ostatniej sekundzie sobie uciekła z tego E.
Decyzja ma taki fajny program, może ci pomoże w końcu wyjść z tego Silvera.
No otkaj pizdę.
Jak ja teraz w brązie siedzi.
No.
No ale mi się tam podoba.
Tobie to by, kurwa, nawet nie pomógł ten program.
A ja tam mi wykierował, jestem zajebisty. Zrobiłem to dlatego, żeby kurwa skinkę dostać do Blitzcranka i żeby Bartosz płakał.
A to akurat to kurwa plus.
To mi daje największą satysfakcję, że Bartosz płacze.
Nie?
Jak on się spłakał, że ja przyjeżdżam.
No, że nie przyjdzie dzieciak.
O kurwa. Ach, pierdolę, kurwa!
No idę tam, idę tam, dzieciaku, spokojnie, nie bij się, nie bij jej, nie bij jej.
Nie mogę, kurwa.
Testarsa.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Chyba kamera na mida, kamera na mida.
Wali kurwa tymi umiejętnościami. Nam odpierdol.
Pyk! <laughs>
Nie, nie.
Hitboxy jakieś masz zniszczone.
O kurwa, źle. Chciałem tak tego zrobić. O kurwa mać.
Tak, tak.
Ała. Idź w stronę topa. Idź w stronę topa.
Nie, my- myślałem, że mi wiechówka pomoże, ale jednak się myliłem mega. Co on robi?
Chodź, chodź.
Bijemy ich? Ja Amerykę.
Kurwa, jakim cudem.
O, czekaj, czekaj, mam pomysł, patrz to.
Nie, nie bij, nie bij, nie bij ich. Timo schodzi, Timo schodzi. Co ty robisz?
Dają.
Na bota idź, na bota idź.
<laughs> Ale wykręcił.
Bierz mu farmę, bierz mu farmę.
Jeszcze będzie kurwa.
Łap, kurwa. Nie wiem. Nie wykręciłem.
Już miałbym szóstkę, no.
Ja nie wiem, jak ludzie to robią, że oni tak wykręcają tym Sionem, kurwa. Są coś, kurwa, skrypty mają.
Miałbym szóstkę, gdyby nie to, że ten master mi tu przyszedł i smajtował.
Mają.
Ale foremka na durnej alei, o. No i Twitch sobie radzi, nie ma tego. Ten, podadzą to.
Chodź na mastera. Ty, ty widziałeś? Ty to widziałeś? On moją R-kę anulował z Q.
Co, on erkę odpalił pod koniec? Chodź tu ty, kurwa.
Anulował moją R-kę z Q swojego.
I spierdala na R, a on odpalił. A.
No, anulował mi R-kę.
O, kurwa.
Swoim jedynym kombem, jakie ma na tej postaci.
Przepraszam, zero. Przepraszam, kurwa, bit, kurwą. No, pierdolę.
W W A styl, każdy podkuty,
Super champion.
Chodź, chodź na nią.
Kajkomena, szaf, pudeł, kudam buty.
Chodź na nią.
Nie.
Chodź tu!
<laughs>
No nie wiem, kurwa, on jest kurwa upośledzony?
Co ty zrobiłeś?
No friki tam było, ty kurwa sobie robisz tego i mnie zajebała, dziwko pierdolona.
Bo i tak ku nie miałem.
Kurwa.
Dobra.
Dobra, pa, bijam pod wieżę z nią.
A pierdolę, nie, jesteś chujowy.
Ona ma E. A nie.
No elo.
No wiem, z mentorem byś miał, kurwa, zabili, bym się nie wyjebał, a on nie woli, kurwa, raptorki bić, jak obok niego Ahri se chodzi.
No biłem, bo już blisko było do...
Za ścianą ci Ahri chodziła, człowieku. Nie wiem, czy ty, kurwa, jesteś ślepy, czy co?
Spoko, Master mnie zabija. Kolejny raz.
Pierdolę, kurwa, imbecylu pierdolony.
Cicho, bądź tym dzieciakiem złamanym.
No intuj się dżungli, kurwa.
Nie, intuję, po prostu grać nie umiesz.
Nie, to ty grać nie umiesz, kurwa.
Jak ja widzę, jak ja widzę, masz jeden trzy, człowieku, czterdzieści dziewięć farm, jak tak w
<laughs>
No, nie wywalił, nie wywaliłbym się, gdybyś, kurwa, tutaj se stał Ahri.
ogóle można? Master ma trzy kile.
No bo jesteś chujowy.
Ale no nie, trudno, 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 nie miałem wtedy komu wcześniej mówić, w ogóle nie wiem, po co ty się ząbiłeś.
Mówi, kurwa, zacząłeś raptorki.
Ty stanąłeś, ty stanąłeś w miejscu, rzuciłeś kuje, gratuluję, a wpingowałem im.
Mówiłem ci, kurwa, wcześniej. Nie wiem, jesteś imbecylem pierdolonym. Kurwa, mogę wszystko zrobić jej.
Grać nie umiesz, nie umiesz grać po prostu.
Ty, kurwa, nie umiesz.
O, patrz, gdzie on, kiedy on erkę odpalił.
Nie wiem, jesteś chujowy.
Grać nie umiesz.
Chyba bijam na tego.
O, i pada chyba. Nie gadaj, że on dostanie shutdowna za niego. Dobra, ma farta.
Dobra, pokażę wam rozbieg z kilometra. Biorę rozbieg z kilometra! Jeb mu w klatę. O kurwa, przestrzeliłem. Nie no, co jest?
Wow! <laughs>
Gra się zbugowała, ty to widziałeś?
O, shutdown.
Ahri schodzi.
Nie no, gra się zbugowała.
Jinx została shutdowna z tego Twitcha.
No gra jest zbugowana, kurwa!
Nie, nie, jak ona tym trafiła? Skąd ona ma tu warda? Ty, kurwa.
Znowu padłeś?
Szkoda, że nie mogę używać flesza podczas Q.
Nie, nie mogę. Jakim cudem ona mnie tu trafiła? Ona ma kurwa skrypty. Normalnie za ścianą mnie trafiła. Nawet nie wiedziała, jak, gdzie jestem. Ja se tu stoję, ona kurwa była tu i mnie co ten, na, na ślepo se rzuciła. Kurwa na skrypty dziwka pierdolona, bo to jest chuj.
Co ona zrobiła?
sześćdziesiąty level, na pewno kurwa umie trafić tak se kurwa za ścianę, lucky shota sobie jebnie. Kurwa mać jakaś dziwka pierdolona na Ahri. O pierdolę, kurwa jebana.
No Ahri tu schodzi, ile ma H P?
Ja idę do ciebie, no, no pół H P ma.
Full.
Full?
Pół.
Tak, łapiochułka nic nie umie.
Pół. Pół, kurwo!
Full ma!
No nie, full, full! Hmm, hmm, full, full. Teraz ma full, bo kurwa zada malinkę.
Dawaj na kurwę.
Kurwa jebana.
Dobra, wi.
Ciekawe. Niezły czempion. Nie wiem. Wszystko przez to, że tego, tego mi zabrał tutaj, no.
Oby ci kurwa.
Kraba. Bot nic nie robi. Zestił mi jeszcze killa.
Przecież ma... Jak nic nie robi?
Killa mi zestylowali. Niko mi zestylowała.
Tak.
Sama na linii była ze mną. Z... Wbiłem się w nią, ona sobie, człowieku, tutaj użyła kół i tyle. I padłem.
Cofamy na topa.
Nie wiem, czy głupi jest.
No chuj, mogłem tam...
Ty, to jesteś farmienia.
Dobra! Ale zoram. O.
Idę na Herolda i ci skankuję topa. Przyjdziesz na Herolda mi pomóc?
Też nie wiem. Też nie wiem.
Grzybek jest tu i tu.
Tak?
Tak.
No był.
No widziałem przecież.
Dobra, mamy takie same itemy.
Da!
Powinniśmy iść. O kurwa. Nie, nie mogę, kurwa, wy jesteście...
Pomóż, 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 pomóż.
Idę, idę, ja to, idę, idę, idę.
Pyku! Ale...
<laughs> Się w niego wjebałem. A! Nie no.
Zostaw to. Idę w tym, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Dawaj, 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 dawaj. Nie, grzybek tu był.
Daj sobie go. O. <laughs>
Bigo, bigo. Uuu.
Nie no, że aż tak te miliony uciąłem.
Nie no, że w grzyba wbiegłeś? Bij to, bij to, co ty robisz, co ty robisz? Siaku, ej. Puszuj, no. Heroldzik więcej zbije. Co? A.
No, kurwa, serio.
Poddali się.